Trenerze, proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
No przede wszystkim gratuluję Ruchowi zwycięstwa, awansu do półfinału. Myślę, że dla nich to jest fajna forma rehabilitacji po meczu ligowym z Wisłą. Natomiast my mieliśmy marzenia, no ale te marzenia się dzisiaj skończyły, można powiedzieć, poszły z dymem i w dużym stopniu przyczyniliśmy się do tego my sami. Także skoro się ma w takim meczu dwa rzuty karne i nie wykonuje się dwóch rzutów karnych, no to trudno to jakoś sensownie ogarnąć. Próbowaliśmy, mieliśmy swoje sytuacje, ale niestety nic nie wpadło. Także trzeba się pogodzić z porażką. Została nam liga, bardzo ważna liga i od tej chwili już tylko i wyłącznie na tym się skupiamy. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Czas na pytania od państwa. Na sali jest mikrofon, więc bardzo proszę o zgłaszanie się do pytań i zadawanie ich do mikrofonu.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam o ten drugi rzut karny, jako że ten pierwszy już przez Pedro Nuno nie został wykorzystany. Dlaczego do drugiego nie podszedł Adrian Dalmau? Ja wiem, co się działo ostatnio w meczu ligowym, ale nie miał pan takiej myśli, żeby jednak do tego drugiego podchodził on?
Znaczy nie o to chodzi, czy ja miałem na myśli to, co się działo w ostatnim meczu ligowym, natomiast no, jakaś hierarchia była przed tym. Pedro, Remakli, Dalmau był trzeci, reaguje jeszcze na boisku. Co by nie mówić, w ostatnim meczu pucharowym z Widzewem strzelił tego karnego decydującego, więc no on podszedł, no ale nie strzelił niestety, wie pan, no. Okazuje się, że czasami się mówi, że karne są tylko dodatkiem, no dla nas dzisiaj dodatkiem nie były, bo dla nas były kluczem do sukcesu i okazuje się, że klucz się zepsuł. Sorry, nie mieliśmy wytrycha.
Zapytam też o Mariusza Fornalczyka, o którym pan często mówi, ta niewykorzystana sytuacja jego dzisiaj z drugiej połowy. Co pan sobie myśli tak naprawdę, widząc to, że on z łatwością dochodzi do kolejnych sytuacji, ale też z łatwością ich nie wykorzystuje ciągle?
My z Mariuszem dużo rozmawiamy. <clears throat> Ma naprawdę wielką łatwość dochodzenia do sytuacji, stwarzania sytuacji. No natomiast musi też zacząć sytuację wykorzystywać i absolutnie ja nie mam zamiaru tutaj ani krytykować, ani potępiać w czambuł. Ja wiem, że ta sytuacja tak z boku wyglądała na bardzo prostą, no ale on praktycznie miał na swojej nodze nogę przeciwnika, który go gdzieś trącił i niestety wyszło jak wyszło. Powinien takie sytuacje zamieniać na bramki. Myślę, że wtedy jego, może nie tyle rola, bo rola jego w drużynie jest naprawdę bardzo ważna, ale jego, bym powiedział, Kwota na Transfermarkcie poszłaby zdecydowanie w górę, gdyby takie sytuacje wykorzystywał. I on doskonale sobie z tego zdaje sprawę, pracuje nad tym, ale nie zawsze wszystko wychodzi. Natomiast no, zagrał dzisiaj dobry mecz, naprawdę dobry mecz, był widoczny, szarpał. Gdyby było takich 11 Fornalczyków, to myślę, że nie byłoby problemu ze zwycięstwem.
Dobry wieczór, trenerze. Michał Gajos, Radio M Kielce. Wydawało się z perspektywy trybun, że od początku tego meczu to była nieco inna Korona niż ta ligowa. Czy zgodzi się trener z tą tezą? Czy odczuwał trener u zawodników nieco większą presję i wagę tego meczu niż do tej pory w meczach ligowych?
No nie, no nie przesadzajmy. Jak my byśmy tutaj mieli nie radzić sobie z presją w takim meczu, to powinniśmy się wziąć za sprzedaż pomidorów czy coś podobnego. No. Mecz ćwierćfinałowy z przeciwnikiem z niższej ligi, no to nie mówmy tutaj o presji. My po prostu, no nie powiem, że źle weszliśmy w ten mecz, bo mieliśmy rzut karny na otwarcie meczu, prawda? Natomiast paradoksem jest fakt, że my minutę po tym rzucie karnym prokurujemy sami rzut wolny i z tego dostajemy bramkę. No to jest taki, bym powiedział, kwiatuszek do kożucha. Nie, absolutnie nie było tego, że myśmy nie wytrzymali presji. Ja uważam, że zbyt łatwo w naszych głowach zakiełkowało chyba to, że my tu dzisiaj będziemy faworytem i ten mecz wygramy bez względu na to, co się będzie działo. Nie, to jest złudne i po prostu czym można się pomylić, myśmy się tak pomylili, bo myśmy już w przerwie reagowali trzema zmianami, pewną tam męską rozmową. No widać było to w drugiej połowie, że zaczęło to przynosić efekty, no ale znowu bramka z niczego, kolejny niestrzelony rzut karny, no to nie tylko taką drużynę jak Korona by, myślę, trochę poderwał. No my próbowaliśmy walczyć do końca, ale nie, ja nie powiem, że my nie wytrzymaliśmy się presji, absolutnie. Tą presję żeśmy sami na siebie nakładali od pierwszego meczu. My graliśmy już ze Stalą Mielec, z Widzewem Łódź, to można powiedzieć byli przeciwnicy z wyższej ligi, więc trudno mówić o presji. Ruch bardzo doceniamy, szanujemy. Ja sobie zdawałem z tego sprawę, że to będzie zupełnie inny ruch niż w sobotę z Wisłą i tak było rzeczywiście. Zawodnicy byli na to uczulani, natomiast no nie do końca to wszystko weszło w życie.
Podstawa na te najbliższe dni to chyba postawienie tych głów zawodników do pionu, oczyszczenie ich, bo to, że ta drużyna się dobrze prezentuje, to było nawet widać w tym meczu, kierowanie akcji, dochodzenie do sytuacji, ale podejrzewam, że właśnie największym wyzwaniem przed meczem ze Stalą będą właśnie głowy i oczyszczenie ich z tych dzisiaj negatywnych emocji.
No, o tym będziemy myśleć już, myślę, od dnia jutrzejszego, od treningu, natomiast już wrócę jeszcze do tego meczu. Puchar Polski, mecze pucharowe mają to do siebie, Że tutaj nie jest ważna piękna gra, estetyka, tylko ważny jest awans do następnej rundy. Nam tego dzisiaj brakło. A prawda jest taka, że w tych poprzednich meczach ze Stalą, z Widzewem właśnie w ten sposób działaliśmy. Konsekwentnie, cierpliwie, strzelając bramki w końcówce czy w końcówkach meczów. No dzisiaj nam tego niestety brakło, ale rzeczywiście no, przed nami już tylko jeden cel. Liga, bardzo ważny mecz w sobotę w Mielcu. Musimy się zregenerować, musimy się zresetować. Prawda jest taka, że tu nie będzie żadnego polowania na czarownicę, ale nie wiadomo jakich szaleństw. Po prostu zdarzył nam się mecz, który przegraliśmy z bardzo solidną drużyną, myślę z drużyną, która będzie aspirowała do gry w Ekstraklasie w przyszłym roku. Natomiast nie możemy też zamazać i rzucić w kąt wszystkiego to, co do tej pory zrobiliśmy. Zagraliśmy tej wiosny 4 naprawdę bardzo dobre mecze i na tym będziemy budować to, co będzie dobre w następnych meczach. Niekoniecznie na tym meczu pucharowym.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję, panie trenerze.
A tam jeszcze jest pytanie.
Bardzo proszę.
Liczy pan, panie trenerze, mecze przegrane z zespołami trenowanymi przez Dawida Szulczka?
Czy liczyłem mecze przegrane?
Tak.
Znaczy, no na pewno mam, jeśli chodzi o mecze z Dawidem, bardzo słabą statystykę.
A jak pan wspomina Ruch z 2013 roku, to wówczas pan eliminował dzisiaj przez pana prowadzony zespół.
Takie to były czasy. Ruch, tamten ruch wspominam bardzo dobrze, mi się tutaj bardzo dobrze pracowało z naprawdę bardzo porządnymi, fajnymi ludźmi, także Ruch to jest taki klub, bym powiedział, z duszą, no. O, tak to określę w dwóch słowach.
Dziękuję.
W drugiej części konferencji jest z nami trener Ruchu, pan Dawid Szulczek. Witam, trenerze, i proszę o ocenę dzisiejszego meczu.
Dzień dobry. Na pewno ważne jest to, że wynikowo odpowiedzieliśmy na ten ostatni nieudany mecz. Natomiast dla mnie co innego jest jeszcze ważniejsze. Ważniejsze jest dla mnie to, że potrafiliśmy zachować spokój w bardzo trudnym momencie, jakim było wejście w to spotkanie. Dobrze realizowaliśmy swoje zadania, niezależnie od tego, jaka była faza gry, czy to był pressing, czy gra w ataku pozycyjnym, czy stały fragment. Każdy robił to, co do niego należy. No i myślę, że trochę też szczęścia, ale umiejętności indywidualnych Biela, że wróciło nam to, co z Wisłą nie wychodziło. Z Wisłą nie wychodziło prawie nic, a dzisiaj wróciliśmy do meczu dzięki temu, że Biel obronił karnego. Natomiast też nie ma co ukrywać, że wszyscy zawodnicy w polu zrobili fantastyczną robotę. Bardzo skrupulatnie wypełniali swoje zadania. Do tego jeszcze dołożyli pozytywne akcenty pod bramką przeciwnika.
Także bardzo ważne zwycięstwo i taka odpowiedź na to, co wydarzyło się tutaj 3 dni temu. No i też chciałem tak indywidualnie wyróżnić i też podziękować, ale myślę, że najbardziej to zwróci uwagę na to, że w klubie pracuje wiele osób na to, żeby w ruchu było dobrze. I to, że dzisiaj Jegor Cykao strzela dwie bramki, no to tak naprawdę tego zawodnika wyskautowali, ściągnęli, przekonali do grania w ruchu Tomek Foszmańczyk i Kuba Komander. No i cieszy mnie, że tak penetrują też rynek południowy, bo zawodników z Ligi Polskiej nie mogliśmy wystawić w pucharze, a okazał się dzisiaj Jegor takim game changerem i bohaterem tego spotkania, oczywiście razem z Kubą Bieleckim. No i też myślę słowo uznania dla trenera bramkarzy, który dobrze zarządza bramkarzami. To, że dzisiaj Bielu broni dwie jedenastki, to nie tylko robota Biela, ale też wszystkich bramkarzy wokół, bo chociażby Kuba Szymański, który ostatnio nawet nie jest na ławce, a tak samo ma dobre umiejętności, jest dobrym bramkarzem, pomaga w analizie rzutów karnych, robi to świetnie. No i oby tak to wszystko wyglądało. Ostatni mecz pokazał, że jak coś nie idzie po naszej myśli, to łatwo nas rozsypać, a dzisiejszy mecz pokazał, że jesteśmy w stanie się szybko zebrać do kupy i mam nadzieję, że już na tym będziemy budować też teraz efektowne mecze w lidze, bo nie ma co ukrywać, że przed nami trudni rywale, z którymi chcemy dobrze wypaść i robić punkty.
Dziękuję, panie trenerze, i prosimy o pytania.
Dobry wieczór. Na ostatniej konferencji po meczu mistrzów mówił Pan o zrehabilitowaniu i na sam początek chciałbym Panu w imieniu kibiców za dotrzymanie słowa podziękować. I pytanie moje jest takie, czy ten Puchar Polski, w którym obecnie gramy, ten awans do półfinału jest jakimś ważnym krokiem w czasie odbudowy ruchu, w tym momencie, kiedy odbudowujemy nasz klub?
Jak już padło słowo kibice, to chciałem zostawić na sam koniec, ale się odniosę teraz. Dla mnie to jest coś wyjątkowego, że przegrywamy tak ważne starcie na wielu polach. Tak jak ostatnio tutaj pan powiedział, kompromitacja. Pamiętam dokładnie, bo to było ostatnie pytanie z konferencji. I dzisiaj kibice, widząc naszych piłkarzy wychodzących na rozgrzewkę, dopingują. Jesteśmy z wami, wychodzimy na mecz. Cały czas jest pozytywny doping, niezależnie od tego, co się dzieje na boisku, czy jest rzut karny dla rywali, cały czas jest wsparcie. Myślę, że nie jest to normalne w większości dużych klubów. Raczej przyzwyczajają takie sytuacje jak ta kompromitacja z Wisłą do innych reakcji, a u nas, proszę bardzo, od samego początku pozytywny doping i myślę, że kibice dali dzisiaj bardzo dużo do naszej mentalności, do tego, że byliśmy w stanie osiągnąć taki wynik i myślę, że to jest najlepsza odpowiedź do tego, o co chodzi w odbudowie klubu, bo gdyby nie kibice, to nie wiadomo, co z ruchem by było.
Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście, bo to jest duża rzecz. Cykało czy Bielecki? Kto dla pana bohaterem? Bo muszę wybrać i czekam, szukam, może ktoś mi pomoże, to zwracam się do pana.
Społeczność Ruchu Chorzów, od kibiców na trybunach przez wszystkich ludzi, którzy to tworzą na co dzień. To były bardzo trudne 2 dni. Pamiętam odprawę dzień po meczu z Wisłą i na tej odprawie byliśmy wszyscy razem, łącznie z prezesem, co nie jest naturalne, bo prezes jak jest dobrze, to chowa się w cień, a jak jest źle, to wychodzi, wypina klatę i mówi, że jest razem z nami. I to jest fantastyczne. Cieszę się, że mam okazję z takimi ludźmi funkcjonować. Także dla mnie nie było dzisiaj jednego bohatera. Oczywiście, że kibice pewnie będą wybierać, a gdzieś tam też muszą w telewizji wybrać. Pewnie skończy się na tym, że będzie to Kuba Bielecki. Takim drugim cichym bohaterem będzie Jegor Cykało, ale dla mnie po prostu dzisiaj wygrał Ruch Chorzów, cała społeczność, nie tylko ci ludzie, którzy byli na boisku, ale też ci, którzy byli po prostu wszyscy na stadionie.
Panie trenerze, proszę powiedzieć szczerze, był jakiś plan anty-Adrian Dalmau, bo on w porównaniu do tego meczu ze Śląskiem ostatniego, no nie pograł sobie dzisiaj. Poza tą sytuacją z drugiej połowy to praktycznie nie było go pod waszą bramką.
Tak, daliśmy Jegora Cykało, ma podobną, jest podobnie zbudowany i podobny styl gry ma do Dawida Szymonowicza. Dawid Szymonowicz z takimi piłkarzami bardzo dobrze sobie radził w Warcie, zawsze się doklejał i był bardzo nieprzyjemny. No Jegor miał dzisiaj podobną rolę, zrobił to bardzo dobrze.
Zapytam jeszcze o sytuację chyba z ostatniego kwadransa meczu. Tam iskrzyło przy ławce rezerwowych między panem a sędzią technicznym, sędzią asystentem też. Oni panu coś tłumaczyli, pan był dosyć asertywny w tych dyskusjach. O co tam poszło?
No, przez jakieś 75 minut co chwilę miałem uwagi takie drobne do drobnych fauli, do takich różnych rzeczy, jakieś tam poczucie drobnej niesprawiedliwości. Oczywiście przypuszczam, że 90% sytuacji sędzia gwizdał dobrze, ale byłem nieobiektywny. Natomiast wtedy zaiskrzyło, bo to było krótko przed kartką, akurat nie miałem do nikogo pretensji, a sędzia zawołał o kartkę, no i finalnie i tak ją otrzymał asystent, bo ja wtedy nic nie zrobiłem, ale rzeczywiście za całokształt tak zapracowałem na jakieś 40% żółtej kartki.
Tomek Kuczyński, Dziennik Zachodni. Gratulacje za zwycięstwo. Chciałem się zapytać, co pan teraz zrobi w kontekście meczu ligowego? Indywidualnie, czy pan będzie rozpracowywał, kto ma zostać z tego składu zwycięskiego z Pucharu, a kto ma wrócić z tak zwanych podstawowych? I chociażby mógłbym dopytać o bramkarza, czy jest tak, że jest pucharowy Bielecki i ligowy Turk, czy tutaj to obronione karne mogą coś zmienić?
Co do bramkarza, to pewnie będę rozmawiał z trenerem Radkiem Hołubcem, natomiast uważam, że mamy trzech bardzo dobrych. Co do składu, myślę, że tak naprawdę ustalimy skład dzień przed meczem, bo przed Wisłą Kraków i przed Pogonią Siedlce kilku zawodników było chorych, więc już wolę, nie myślę aż tak do przodu. Trudno nam się pracuje w takim momencie, kiedy na przykład dwóch, trzech kluczowych zawodników pod plan na mecz nagle choruje i przychodzi na ostatni dzień przed meczem. Teraz też mieliśmy taki mikrocykl, że przed Wisłą ci, co wyszli na mecz, nie wszyscy regularnie trenowali, więc na razie jakoś się tym specjalnie nie będę przejmować. Jutro mamy trening wyrównawczy i regeneracyjny. W czwartek mamy dzień wolny, bo musimy trochę odpocząć po tym, co się ostatnio działo. Też zresetować głowę i spędzić czas z rodziną. No i myślę, że od piątku będziemy zaczynać walkę o skład na Termalikę. Ale decyzja co do składu pewnie zapadnie dopiero w niedzielę. No i chciałbym mieć zawsze taki pozytywny ból głowy, jaki będę miał przez najbliższe dni.